Cześć, witam Was serdecznie. W tym krótkim filmie chciałbym odpowiedzieć Wam na jedno, ale dosyć istotne pytanie co do poprawnej konfiguracji VirtualBoxa dla stworzenia swojego środowiska, na którym jest na przykład zainstalowany Kali Linux oraz na przykład Metasploitable dwa lub jeszcze jakieś inne e, różne wirtualne maszyny. Teraz na ekranie widzimy otwartego Ettercapa w wersji graficznej. No i często gęsto dostaję pytanie, że macie taki adres I P, w sumie jak skanujecie, jesteście w trakcie skanowania swojego wirtualnego środowiska, nie widzicie adresów I P na przykład od Metasploitable dwa lub różnych innych V M-ek. No i w czym jest tutaj problem? Otóż problem tkwi w tym, że jak wejdziecie w ustawienia, sieć, ustawienia sieciowe i wejdziemy do karty sieciowej, no to mamy podłączone do N A T. No jest to odpowiedź, dlaczego nie widzimy na przykład w Ettercapie tych adresów. W momencie, gdy przestawimy maskowana karta sieciowa, czyli ta zbridge'owana, wejdziemy w zaawansowane, no, tryb nasłuchiwania możemy stawić na e, pozwalaj wszystkim, kabel także podłączony, dajemy OK. Sprawdźmy, czy się zapisało. OK. Możemy sobie odświeżyć. Widzimy, że jeszcze nie działa. To teraz. No teraz powinniśmy ubić nasz interfejs i od nowa go uruchomić, więc piszemy sudo ifconfig eth zero down, o ile macie E T H zero. Teraz, teraz należy to podnieść, czyli up. Sprawdźmy, jaki adres został przypisany. Sudo ifconfig. Widzimy, że jest już inny adres I P. Końcu kolejne czternaście w mojej sieci lokalnej. To teraz uruchommy ettercapa, sudo ettercap minus g. Szukajmy hosty. Wyświetlmy listę. No i voila. Są dostępne już hosty w mojej sieci. Korzystając z okazji, dzisiaj kończę swoje dwudzieste siódme urodziny, także gorąca prośba do Was. Napiszcie w komentarzu, czego byście sobie życzyli na Wasze dwudzieste siódme urodziny, a Wam będę tego życzył. W ogóle dużo osób też gdzieś mnie pytało na Instagramie, że widzą czasem jakieś takie różne dziwne rzeczy na moim statywie. Tak, to jest skarpetka, która służy mi jako pop filtr. Po prostu zazwyczaj nigdy nie mam czasu albo po prostu zapominam, żeby zamówić pop filtr. Także tak, skarpetka pełni funkcję pop filtru. Nawet całkiem to się dobrze <laughs> sprawdza. Trzymajcie się, cześć.